To jest Adaś. O jak on, a skąd on przyjechał? Z Bułgarii?
Dzień dobry, z Bułgarii, z Bułgarii.
No witamy, z, witamy z Bułgarii.
Co jest z Telewizją Narodową? Czemu nie nadaje?
Czołem Wielkiej Polsce.
Witamy, witam, witam serdecznie.
Czołem Wielkiej Polsce. Witam, witam, witam.
Gdzie jest monopod?
Cześć, cześć.
Gdzie jest monopod? Gdzie jest monopod, który ci kupiłem kilka razy?
Gdzie jest monopod?
No?
Już wróciłeś.
Już dawno, dawno monopodu nie ma. Nie było i nie będzie.
Tak dawno, bo jeszcze...
A co, czemu nie, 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 nie nadajecie od osiemnastej zero zero?
Nie, nie, nadajemy od dwudziestej.
Jak to jest? Jak to jest? Ze Słonecznego Brzegu, z Bułgarii, od Polskiego Centrum Dialogu Narodowego, proszę upominek.
O,
Proszę siadać. O, no.
Słoneczny Brzeg.
o, słoneczny brzeg.
Słoneczny brzeg.
Perelowska wódka, czy, czy nie, drink.
Dobry.
Dzień dobry.
Prosto.
Zorganizowana zbrodnia, taka jak w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, obecnie jest szykowana e, przez siły tak zwanego nowoczesnego świata przeciwko Europie.
O, wakacje.
Bojówkami, które będą pana i pana
Opaliłeś się w tej Bułgarii.
Tam jest słońce, w przeciwieństwie do Polski.
partnerkę rżnęły i są...
Tam nie ma chmur.
O, nie za gorąco.
Tam non stop słońce.
Nie za gorąco tam.
Bardzo gorąco. Ale właśnie po to tam pojechałem, żeby było gorąco.
Tusk się nie chce, Tusk nie chce, żebyśmy się tam musieli stawiali.
No i słuchajcie, jesteśmy na patelni.
Planowana
Tak, psychicznie na pewno. Bo fizycznie to ciągle nagrywałem, nagrywałem. E, jesteśmy na placu mm, przy Romanie Dmowskim, czyli e, <clears throat> Rondo Romana Dmowskiego. Wręczyliśmy prezent od ekipy P C D N-u dla twórcy Telewizji Narodowej Warszawskiej, jak najbardziej Eugeniusza Sendeckiego. I mamy, mamy, mamy tutaj imprezę
Czadu dajesz, moim zdaniem, że ja przekazuję tą informację delikatnie, ale no ja jestem.
polityczną, zbieramy podpisy.
Znaczy, bo jasne, rozmawiał z tobą oficer kontyngentów, to ze mną rozmawiał.
Prąd nowy, nowy,
Nie, nie, ale ja przekazuję tę informację inaczej.
Poza tym, wiesz,
nowy Roman Dmowski.
Chodzi o to, że też przekazuję tę informację, ale inaczej.
Popiersie. Proszę bardzo.
Mówię, że po prostu e, e, do Polski.
A to jest Warszawa dwa tysiące piętnaście, Pałac Kultury i Nauki, metro.
Auschwitz zamordowali Polaków,
I zaczyna się e, audycja Telewizji Narodowej na żywo. Miejmy nadzieję, że no, zacznie się, bo, bo już jest chyba pół do dziewiątej. No, no i tyle. Czekamy oczywiście na Sylwestra. Sylwester powiedział, że przyjedzie, dojedzie, jak skończy pracę. Zapraszamy wszystkich na ee, pikietę Telewizji Narodowej. Tak jest. Panie Eugeniuszu, co dzieje się w Polsce? Co dzieje się w Polsce?
Szykowany jest Eurowołyń, my jesteśmy przeciw.
To źle brzmi. To źle brzmi, Eurowołyń.
Eurowołyń źle brzmi, natomiast jest to prawda o tym, co jest szykowane. Armia izraelska zrobiła to już, robi to już w Syrii, w paru miejscach na świecie. Także ja nie mówię o rzeczy, która się wydarzyła kiedyś, tylko mówię o rzeczy, która się wydarzyła kiedyś, była zorganizowana przez silne państwo, czyli Trzecią Rzeszę, a teraz trzy silne państwa, mocarstwa, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Izrael, szykują Eurowołyń. I ja, Sendecki, państwu to mówię tutaj publicznie, z tego miejsca. Jestem dobrze poinformowany i nie będę tego owijał w bawełnę, nie będę tego mówił w formie bezosobowej, że zamordowano Polaków, że szykowano. Mówię, kto szykuje, po co szykuje, że szykował zawsze. Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, służby, yy, armie, yy, siły zbrojne Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych oraz Izraela, wtedy jeszcze Izraela nie było, ale służby izraelskie już działały, zorganizowały Holokaust Słowian, w którym wymordowano około osiemdziesiąt milionów ludzi. Jest to o wiele więcej niż Holokaust Żydów. O Holokauście Żydów słyszymy bardzo wiele, natomiast o Holokauście Słowian jest zakaz mówienia. To jest, to jest pewna informacja już. No i tak się składa, że jednym z tych, którzy ten Holokaust Słowian realizowali, był polski prezydent, pan Gabriel Narutowicz. Mamy o tym informację.
A może zdefiniujmy, co to znaczy słowo Holokaust, bo to takie słowo.
Ludobójstwo, ludobójstwo, masowa rzeź.
O, może po polsku.
Masowa rzeź z pobudek jakichś obłędnych ideologii, jakichś obłędnych religii. Rzeź po to, żeby wymordować wiele narodów, które stoją na, <coughs> na przeszkodzie. Narody słowiańskie stoją na przeszkodzie rozwoju wszechwładzy anglosasów, czyli waspów, i oni to zrobili. I teraz naszym obowiązkiem narodowców polskich, czyli patriotów zorganizowanych, radykalnych, jest mówić o tym. Mówić, mówić i mówić, bo tego brakuje. Przez ostatnie trzydzieści kilka lat widzieliście Państwo, jak bardzo politycy polscy, jak bardzo lubią, jak bardzo potrafią, jak pięknie potrafią, jak w sposób zniuansowany potrafią mówić o Holokauście Żydów, o tym, że sześć milionów ludzi zostało zabitych.
A informacja o Holokauście czy o ludobójstwie na Słowianach jest zatajana. To są fakty. To są fakty. Już w tej chwili politycy polscy, cała ta klasa powinna naprawdę zostać zmyta przez, przez polski elektorat, ponieważ oni udowodnili, że za nic mają życie i śmierć Polaków czy Słowian. Dlatego tutaj z tego miejsca ja, Eugeniusz Sendecki, wiceprezes Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana, bardzo Państwa proszę, żebyście o tym pamiętali, zawsze egzekwowali od polskich polityków pamięć o ludobójstwie Słowian, bo to jest informacja, czy ten polityk nas nie zdradza w naszych najżywotniejszych interesach, czy ten polityk będzie nas bronił. No okazuje się na przykład, że pan Tusk nie chce, żebyśmy się sami bronili. Został na tym przyłapany, że nie chce, żeby Polacy pilnowali polskich granic. A ja wzywam wszystkich do pilnowania polskich granic. Informuję, że ci nachodźcy to nie są przypadkowi ludzie. Oni mają tutaj przyobiecane, że będą tutaj rządzić, a najpierw mają wymordować białych ludzi. Ma to być zrealizowane, jest to uzgodnione, jest to sterowane przez armię brytyjską, amerykańską, izraelską. I dlatego ja Państwa przed tym ostrzegam. I dziękuję Ci, Adamie, że o tym filmujesz, że o tym kręcisz film. Dla Telewizji Podlasie dwudziestego pierwszego wieku i y, Polskiego Centrum Dialogu Narodowego.
Pójdzie, jak najbardziej pójdzie na cały internet. Kto będzie chciał, sobie obejrzy, zapozna się. Widzę ulotki jakieś. Co to za ulotki? Telewizja Narodowa ulotki wydała. O. O, wreszcie jest coś do rozdawania. Brawo. Progres. Coś do przodu. Dobra. No to na, na żywo, na żywo.
Nie ma pustej. Narodowcy mogą.
Na, na żywo lecimy może. Proponuję na żywo. Dobra, to kiedy audycja, panie?
Już właśnie się zaczyna, jest dwudziesta trzydzieści jeden, właśnie proszę Państwa, zaczynamy audycję, jesteśmy na, a za chwileczkę ktoś tu pojawi się dopisek.
No. czterdzieści pięć. Kończymy.
No, to był live poprzedni. Właśnie tylko zamieścimy jeszcze informację o Telewizji Narodowej.
No.
I już sobie.
Pogoda się jakoś unormowała. Rano to deszcz lał.
Nie.
Tak. Znaczy, na Muranowie lało.
Gdzie lało? Tu mnie nie lało.
A, bo Warszawa jest duża i tu jest <laughs> różna pogoda. Ale ogólnie chmury były, teraz rozgoniły się chmury, więc jest, jest, jest dobrze.
Zbieramy podpisy.